Alleluja, Jezus żyje.
Jezus żywiot, Jezus lebt.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Proszę księdza, niech ksiądz opowie nam troszkę o wspólnocie Drogocenna Perła, o początkach, jak to się zaczęło wszystko.
Także, no cóż powiedzieć, no jest to wiele lat życia wspólnotowego, oazowego i to w kilku minutach trudno to będzie ująć, ale no, spróbuję jeszcze raz spojrzeć wstecz naszego życia wspólnotowego, życia też mojego życia, zaangażowania i od którego momentu zacząć. No już kilka razy zaczynałem, no jeszcze raz może zacznę. <laughs> Może od oaz weekendowych w Carlsbergu 88 na 89. Wtedy, kiedy wróciłem, zaraz dobrze mówię, no, kiedy wróciłem z Norymbergi, gdzie byłem przez prawie rok czasu administratorem parafii Polskiej Misji Katolickiej, no, kiedy wróciłem do Carlsbergu, no przyszła od razu myśl, no jak tutaj modlić się, żyć oazowo i wtedy przyszła myśl, żeby zrobić noworoczną oazę modlitwy. Już chyba wtedy od razu była w tym kontekście roku 2000. 2000 to wtedy była ta żywa idea taka przygotowania się do przejścia w trzecie tysiąclecie. No i zaczęliśmy się, jakieś grono osób, już nie pamiętam ile, może z 20 osób, modliliśmy się tam i potem przyszła myśl, a to spotkajmy się za miesiąc, a to spotkajmy się. I okazało się, że z tego spotykania się za miesiąc wyszło rzeczywiście comiesięczne ewangelizacyjne oazy modlitwy z tą datą jubileuszową 2000. No i zaczęliśmy się tak spotykać i tworzyło się pewne grono osób, comiesięcznych uczestników takich oaz, 89, 90, 91, 92. Tutaj w Carlsbergu taki nurt modlitewny się rozwinął, ewangelizacyjne oazy modlitwy 2000. I w tym czasie też dotarła doszło do spotkania z Józefem Żelaznym, pielgrzymka piesza z Essen do Neviges, takie małe sanktuarium maryjne, Polska Częstochowa na Westfalii. I tam no, taka pierwsza ewangelizacja Józefa, potem jego pierwszy stopień w Krościenku, 91 rok i potem drugi stopień, ale w tym wszystkim też no, takie niezwykłe działanie Boże w jego życiu, bo no, doświadczył takiego uzdrowienia duchowego, uwolnienia z alkoholu, o którym bardzo chętnie daje świadectwo. Mówi, że No, zaczął pić, jak miał 18 lat, a zakończył jak 38. 20 lat takiego mocnego życia w niewoli, a potem też Jezus uwalnia go do nowego życia. I on właśnie też, jego świadectwo, jego potem zaangażowanie w pracę, wrócił do Polski i tam zaczął rozwijać swój warsztat jubilerski i pytał, jak nazwać mój warsztat? No, nazwać Perlex może. Ja mówię, nie, to lepiej Drogocenna Perła. To jakoś tak w nawiązaniu do Biblii, do wiary, do jego życia. I on rzeczywiście tak to uczynił to. A potem, kiedy się rozwinęła ta misja nasza też białoruska, to on podjął się tej misji co miesiąc przez 5 lat jeździł na Białoruś, żeby tam no, modlić się, ewangelizować też w ramach tych ewangelizacyjnych oaz modlitwy.
A ksiądz Ireneusz jak często jeździł na Białoruś?
Ksiądz Ireneusz z towarzyszami no, kilka razy w roku przez 27, prawie 8 lat.
I w tym oazy 15-dniowe, tak?
No, tym oazy, no, co roku właściwie były oazy 15-dniowe, od kilku lat nie ma tych oaz, ale no, na pewno z 20, nie wiem, 5 oaz takich 15-dniowych, 4 może. Także no, dużo, kiedyś liczyłem, to było ze 3 lata wyszło pobytu na Białorusi, gdyby tak złączyć, wszystkie dni tak policzyć i no, złączyć, to by wyszło ze 3 lata pobytu na Białorusi, takiego ciągłego. No. Także no takie.
A pamięta ksiądz Ireneusz pierwszy wyjazd na Białoruś, jak to się stało?
A pierwszy wyjazd na Białoruś, no to właśnie związany z zespołem tanecznym Mara, traktornego zawodu z Mińska, który zatrzymał się w Białym Tygodniu w Carlsbergu i to wtedy były te pierwsze spotkania i pierwsze kontakty się z Białorusią nawiązały. I dzięki temu kilka miesięcy później, we wrześniu, mogliśmy z takim zespołem międzynarodowym, bo ksiądz Ireneusz, Józef, jego brat Krzysztof, Janusz Kwaśny z Krakowa i ja, i Michał Haneczek ze Słowacji. To taki międzynarodowy zespół, sami bracia, 5 braci wyruszyło nas na Białoruś, takie odwiedziny ewangelizacyjne, które przerodziły się potem bardzo często w wyjazdy oazowe. Najpierw tam w okolicy Grodna, Lack, a potem właśnie Mińsk, Siniło. Aż do dzisiaj właśnie trwa ta rzeczywistość oaz i I drogocenna perła, Mateusz 13,46 i kasztona perlina na Białorusi. Także taka właśnie sytuacja międzynarodowa, która no, jest udziałem do dzisiaj. W Carlsbergu już wiele lat Julia jest z Białorusi, także troszeczkę jakby też taki ślad oazowy w naszym polskim centrum misyjnym oazowym w Niemczech.
Jestem śladem.
Taki ślad się pozostał. Modlimy się często za Białoruś i też no, jest ta troska, codzienna modlitwa z Białorusią. To jest ten wymiar międzynarodowy drogocennej perły, o której więcej jeszcze w następnych odcinkach.
O Kazachstanie, o Turkmenistanie, Brazylii, tak?
Będą te następne odcinki. To pierwszy odcinek, taki wstęp.
Dobrze.
Proszę Was o współpracę, nie wiem, maile, jakieś telefony, kontakty, żeby uzupełnić to świadectwo, bo ono jest no, bardzo szerokie i trudno je ująć w takim jednej wypowiedzi, ale no, próbujemy, podejmujemy się tego zadania z siostrą Julią.
Z jakim by tekstem biblijnym ksiądz by związał ten pierwszy odcinek i ten pierwszy etap życia?
No właśnie to pewnie te Dzieje 1:8, prawda? To są ten tekst, który Pan Bóg dał na drodze z Krakowa do Rzymu samolotem z księdzem Jackiem i Markiem. 13 października 1981 roku wylecieliśmy i w samolocie takie właśnie słowo przyszło jako no, słowo, które no, kształtuje do dzisiaj moje drogi misyjne, wskazując, że nie tylko Polacy, nie tylko Białorusini, ale że Ewangelia, czy też moje życie no, ma też ogarnąć inne narody, więc staram się w ten sposób modlić, myśleć, działać, choć na dzisiejszy dzień no to jeszcze skromnie to wygląda, no bo właściwie powiedzmy Białoruś, no trochę Turkmenistan, trochę Azja Średnia, ale no troszeczkę Brazylia, ale to oazy w Rzymie jeszcze, no tak, Barcelona, że troszkę tych wymiarów jest, ale jeszcze módlmy się, żeby Pan Bóg dał taki dar wzrostu, rozwoju jeszcze tych gałęzi międzynarodowych.
No, oazy w Rzymie, Barcelona.
Alleluja.
Alleluja. Z Panem Bogiem. Jezus żyje.
Jezus żyje.